Witam was w kolejnym odcinku z gry Quantum Break. I kontynuujemy dzisiaj naszą przygodę. W ogóle gdzie mamy iść? Tam gdzieś niby na górze, tak. A, tam, dobra, ale przeszukajmy sobie może na szybko te biura tutaj na dole.
Garage.
O ile w ogóle możemy.
Sounds like the way out of this place.
Tak, tu możemy wejść, tu jest parę rzeczy do znalezienia, więc czemu nie? Sprawdźmy sobie, co my tu mamy. To jest jakiś list. Tutaj coś będzie?
Oh, dude. Come on, you're at work.
Dobra, to jest chyba tyle w tym pomieszczeniu. Zobaczmy, co mamy tutaj. Tutaj też jest jakaś tablica. Dobra, czy coś jeszcze? Chyba tyle. Chyba tyle, tutaj już nigdzie indziej nie możemy wejść. Więc idziemy na górę i idziemy tam, gdzie by chcieli, żebyśmy szli. Tak? Tutaj. Dobra. Więc tutaj musimy sobie znowu te drzwi zatrzymać, żebyśmy nie zginęli.
All I had to do was make it through the garage.
Tu widzę, że jest jakieś takie dobre pole do walki.
Seems simple enough.
Więc jak oni mi się zaraz obudzą... Chwila, czy to ja ich obudziłem? Czy to ja ich obudziłem?
Oh, shit.
Nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Pewnie i tak by się obudzili. Gdzie oni są? Tam. Nate. Leci Nate. Uciekamy, uciekamy. Dobra, ale już umiemy walczyć. Co jest? Nie zadziałało mi to. Gdzie oni są? Gdzie? A, tu jest jakiś. Leży. Alarm musimy wyłączyć.
That alarm's not gonna make my life any easier.
Okej.
There's gotta be a way out of here.
Szybko wyłączmy to, bo przyjdą jeszcze jacyś następni. Aha, super.
Oh, shit.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Okay.
Koniec. Uciekamy, uciekamy naokoło. Shotgun. No, czemu to nie strzela? Leży. Dobra. Co mi taki gościu straszny.
That's what I'm talking about.
Weźmy tego machine guna i idziemy wyłączyć ten alarm. Bo jak się więcej takich zjawi, to może być ciężko.
I got that device for you, but Dr. Amaral's at the party.
Yeah, I just spotted her.
Want to be my date?
Okej. Czy coś jeszcze jest?
Yeah, save me that cocktail weenie. I'll make my way there.
Dobra, tam gdzieś mamy iść.
Serene's finished his speech and he knows you're loose.
Wychodzimy.
He's headed your way. Remember what we said.
Aha, następni.
I'll keep him occupied, but switch to the Monarch frequency to make sure you stay out.
Następni.
Back, I've got company. I'll see you at the party.
Czemu to nieprzeładowane było? Weźmy się stąd. Przenieśmy. Nie, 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 nie. Zatrzymajmy go. Zatrzymajmy go. Uciekaj, uciekaj. Nie. Dobra, ginę. Chyba ginę. Chyba ginę. Czy nie? Chowaj się. Chowaj się, no wskoczysz. Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, podchodzi na blisko.
Gotta move.
Podchodzą. Podchodzą. Chcą mnie okrążyć, tak? Pojedynczo mi podchodźcie. Tak mi będzie najwygodniej. Ha, bo to jest to samo ammo. Super. Czekamy. No dobra, nie mamy ammo niestety. Dobra, padnie czy nie? <laughs> Z pistola się z nimi strzelam. Leży. Ktoś jeszcze? Tak. No, ten pistol nie jest jakiś zły. Nie ma tragedii. Uciekamy od Nade'a. Wszyscy?
That was close. That's the last of them.
Wszyscy chyba. Dajcie mi. Dobra, jakieś ammo tu leży. Dobra, weźmy tego shotguna sobie. Do tego też trochę ammo jest. Może jeszcze jakieś się tu znajdzie. Chyba lepiej mieć shotguna i to, bo tamto wykorzystuje te same naboje. Więc kończą się po prostu. Szybko. Co my tu mamy? Tam, okej. A tu coś jest? Aha, to są po prostu drzwi do tego. Tu jakiś dźwięk. Dobra, wychodzimy.
I need the exact coordinates for Joyce ASAP.
Wychodzimy.
Monarch Actual is... This is Home Guard 5. Just spotted him entering the tunnel system outside the party grounds.
Okej. Jakieś tunele.
On my way.
Co się dzieje?
They took out my entire squad.
Ha, to jest ta wieża? To jest chyba ta wieża, przy której przedtem byliśmy.
Requesting immediate backup.
Huh. Not yet.
Tutaj, tu nic nie ma? Tu nic nie ma. Dobra.
Więc wychodzimy. Dobra, tędy nie przejdę, chyba musimy iść w tą stronę.
I could see the mansion where the gala was. I had to find a way to get there.
O, okej, byśmy spadli prawie.
I could see the energy field of another Monarch Chronon down there. It would drain my powers.
Tu już przygotowane dla mnie, żebym sobie poskakał.
I'd have to find a way to shut it off.
Hop. I tam widzę.
My powers won't work within that sphere.
Chyba ktoś jest, tak. Będzie bitwa.
I better be careful.
Aha, dobra, czyli zabierają te moje moce, tylko... Aha, nawet nie mogę sobie na V podpatrzeć.
Security.
Czy on mnie nie zobaczył? Serio? Chwila. Oni żyją? Stoją czy nie? Ha, no tak, nie mogę tych mocy teraz używać. Coś tu muszę chyba zniszczyć. Bo nie mogę nawet V sobie kliknąć. Żeby podglądnąć, gdzie oni są. No, coś to chyba nie działa na taką odległość. Więc nie wiem, przebiegamy po prostu? Od zasłony do zasłony?
That's my cue.
Aha, czyli oni mają moce, my nie mamy. Fajnie.
Incoming.
Czy to jest to? Nie. Co ja tu mam wyłączyć? No coś tam mówili, że muszę zdezaktywować, tak? Przecież nie da się walczyć, tak? No, chociaż może. Może się uda. Tylko że nie możemy żadnych tych fajnych rzeczy używać. Więc walczymy tak standardowo. Mało HP. To jest to chyba. Okej. Koniec. Dobra.
Now we're talking.
Teraz można walczyć. Teraz można walczyć. Zamrażamy. Puszczamy serię. I jeszcze to. Okej, chyba wszyscy.
So,
Chyba wszyscy. Weźmy sobie ammo, uzupełnijmy.
You were headed for the party. What was your plan?
I needed to get to Dr.
Mamy full? No, powiedzmy, że jest full.
Amaral before the stutter ended and Monarch found out I was coming.
Jest full. Dobra, uciekamy stąd. Tędy? Tak, tędy. Nie, nie tędy, co ja. Tamtędy.
No, nawet nie była taka trudna ta walka. Nie miałem mocy, ale też przeciwników jakoś dużo nie było. Jacyś trudni nie byli.
There's gotta be a way to get past that gate.
Więc tutaj musimy sobie to cofnąć. <laughs> Przestawić tą ciężarówkę. Teraz pewnie możemy wskoczyć na nią, czy nie? Od tyłu? Halo. No nie wiem, może tu z góry musimy skoczyć. Jakby się dało ją troszkę bardziej cofnąć. Bo to nie wiem, czy mi pomogło bardzo. Możliwe, że stąd. Aha, fajnie. Wejdźmy jeszcze raz tu na górę. Z góry sobie to włączymy. Mogę to z góry zrobić? Nie mogę, za daleko chyba. Gdzie ja muszę? Muszę tu stać? Okej, i szybko. Na górę. I hop, dobra. Mamy to. Aha, żeby mnie nie potrąciło. No i dobra. Idziemy tutaj dalej, zobaczymy, co nas czeka. Wszystko zatrzymane, więc nie ma się czym martwić za bardzo.
Beth should be here somewhere. Need to get to her before the stutter ends.
Mr. Serene's speech had been a success.
The world was falling apart, but the wine and cheese crowd was enjoying their little goddamn soiree.
Dobra, wchodzimy na tą imprezę, czy co to jest. Dobra. To nie działa. O! Ktoś znajomy.
What the?
Easy, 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 Beth. Hey! It's okay. It's me.
Jesus. Look at all this.
Oh, this is your style. These people have no idea I've been shooting up half of Paul's little amusement park.
Yeah, well, Monarch does. I don't think my cover's gonna last.
Yeah, well, I don't think it would do much good for the next part anyway.
Okay, Dr.
Dobra, idziemy dalej.
Amaral's somewhere inside the mansion.
Idziemy dalej.
Let's go grab her. Bit of luck, we can be gone before anybody notices.
Mamy teraz drobną pomoc.
Okay, lead the way.
Może też będzie strzelać do nich. Nie będę musiał sam tego robić.
What's our plan once we grab her?
There's a boat dock right outside the mansion.
Ło, jaki długi list.
Okay, we can make that work.
Okej. Bez przesady.
Czekała chyba, żebym też tutaj przyszedł.
Oh, shit! Oh, that drone!
Gdzie?
It's in the wrong place at the wrong time.
A, tu jest.
Literally.
A, wlatywał w to. Gdzieś stamtąd leciał. Tu widać jego ślad, leci, leci.
Dr. Amaral's in there. We need to get her out before time kicks back in.
Dobra, wchodzimy do środka. I idziemy do tego jej biura. Wejdziemy tu? Czy nie? Czy ona musi tu być, żebyśmy mogli wejść?
We shouldn't...
Myślicie, że ktoś tu będzie?
Jack, get her moving before time kicks back in and that drone turns us into paste.
Obudzony?
Let's get to it, Doctor.
What is it? What? Oh no. That's gonna be good. It's really happening. You're Jack Joyce. You're here to kill me?
No, but you're coming with us. We need your expertise.
No.
I'm not asking.
It's collapsing!
Come on, move! Where's the damn boat?
It's right there.
Okay, go! Get her on the boat, I'll keep you Come on, let's go!
Come on, Doctor!
Hurry up!
You'll never get away with this.
Shit.
Get in!
It's Joyce! Somehow he got right past us! Don't let him escape! Somebody call Mr. Supreme!
No i dobra, więc udało nam się ją stąd wyciągnąć.
Jack, they're closing the gate.
Będzie mogła nam pomóc w naprawie tej maszyny czasu.
Jack should get it open for us.
I'll take care of it. You get going the second you can, okay?
Aha, ja mam walczyć z nimi, tak? Dobra, tylko to ja muszę tam podejść chyba, bo nie wiem, czy z takimi snajperami dam radę na daleko. Więc po prostu podejdźmy tam. Oni mnie nie widzą. Serio?
Hostile!
A, usłyszał mnie chyba. Chyba mnie usłyszał. Leży. Tu jeszcze, tu jeszcze. Nie, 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 nie. Stop, stop. Zasłaniamy się. Musimy tam to wyłączyć. Musimy to wyłączyć. I to szybko. Okej. I teraz można walczyć. Stop, stop. Czemu nie mam zatrzymania czasu?
We've got way too much firepower around. Assholes are gonna sink us if we don't.
Leave it to me.
Uciekamy, uciekamy.
Holy shit!
No, no, no. Zbloczyłem się, zbloczyłem się. Koniec. Nie. Damy radę? No biegnij, że wchodź tu. Nie, no następny. Okej, okej. Leży, leży. Ktoś jeszcze? Coś chyba nie trafiłem tym. No, tam gdzieś poszło. Ktoś jeszcze? Wszyscy? Chyba wszyscy. Dobra. Nie, tu są jeszcze. Jeden. Tam jest drugi. Okej. Teraz chyba wszyscy. Okej, musimy otworzyć bramę. Idziemy otworzyć bramę.
Need to open that gate.
Tylko gdzie? Tam. Okej, idziemy. Możemy sobie przyspieszyć. Gdzie? Tam. Dobra. A to jest broń. Tutaj, tutaj. Otwieramy.
What about you?
You're clear. Go.
I can swing by and...
Go. No, just go.
Okej, czyli musimy teraz tam wrócić.
We went to all this trouble to grab him. Now, I'm counting on you.
Musimy tam wrócić.
Plan.
A znowu mamy tych snajperów.
My plan was simple. There's a bridge to the mainland. Fight my way through anything Monarch could throw at me and then steal a car, drive it back to the swimming pool.
Just remember, we need your ass alive for the next part.
Okej, poczekajmy, aż się nam odrodzi to przyspieszenie, bo ono jest serio przydatne.
We'll see how it shakes out.
Czy ja nie mogę wyjść za przeszkody, jak to mam? Chyba nie mogę. No nie wiem. Trudno. Czemu ja z pistola strzelam? Nieważne. Gdzie on jest? Gdzie on był? Nie wiem. Dobra, muszę się tu... No, biegnij, no co ten shift mi nie działa? No... Okej. Okej. Muszę tego zlikwidować, żeby mi tu nie świecił tym. Biegniemy. I gdzie oni są? Jest jakiś? Tam są. O nie. Osłona. Koniec. Jeszcze ta beczka może mu tam wybuchnie. Aha, dobra, to sobie rzuciłem na siebie.
Chwilę, bo ja chyba nie mogę tego po prostu włączyć w momencie, gdy ktoś do mnie strzela. Chyba tak to działa. Tego shifta. Tego przyspieszenia takiego. No. Nie trafiłem w niego. Chciałem go zamrozić. No nie, jak on przez kamienia? No nie. Nie trafiłem w niego tym zamrożeniem. Poszło gdzieś nie wiadomo gdzie.
You're clear. Go.
No dobra, ale wychodzimy już stąd.
I can swing by.
No, just go. We went to all this trouble to grab her.
Biegniemy tam do nich.
Make my own way. My plan was simple.
Musimy podejść jak najbliżej. Schowamy się tu za kamień.
There's a bridge to the mainland. Fight my way through anything Monarch could throw at me and then steal a car, drive it back to the swimming pool.
Zabijmy najpierw tego może. Okej. Pojedynczo, pojedynczo. Nie wychylać jakoś głupio.
Just remember, we need your ass alive for the next one.
Tu podchodzi na blisko.
We'll see how it shakes out.
Tam jest na daleko. Dobra, kolejny na blisko podchodzi. Tego można przy okazji. Tam jest, dobra. Chyba leży. Chyba leży. Następni podchodzą. Dobra, niech podchodzą. Ja nie muszę tam się pakować w sam środek tej bitwy. Okej. Ktoś jeszcze idzie na blisko? Czy nie? Chyba nie. Możemy powoli przejść. A, tylko znowu się nie ruszę z tym. Okej, biegniemy. A, on jest za duży na to. Już? Nie wiem. Biegniemy dalej. Leży snajper. Nie, nie leży. Okej, teraz leży. Osłaniamy się. Zejdźmy sobie tu na dół, bo tu będzie bezpieczniej za zasłonami. Zamrażamy. I leży? Nie, nie leży. Ale ogłuszony trochę był chyba. Okej, dajcie mi HP, dajcie mi HP. Poczekajmy chwilę.
Dobra. Już po nim. Po nim. Wszyscy? Chyba jeszcze nie. A, ammo. Dobra, ammo się skończyło, ale z pistola też da się walczyć. Mamy go.
With Beth and Dr. Amaral clear, it was time for me to get going.
Okej, musimy <laughs> jeszcze klucze znaleźć jakieś.
For that, I needed wheels.
Gdzie one będą? A, tam na dole. Czy ja tu mam zeskoczyć jakoś? Nie, chyba normalnie mam iść. O. Pod którym to jest? To jest pod jedynką.
Okay, time to get a ride.
Aha, dobra. Powiedzmy, że taka snajpa, takie bardziej coś na daleko. Okej, może to się przyda. Tego jeszcze nie mieliśmy.
Valet parking. Beloved by car thieves everywhere.
Okej, są klucze. No to jedziemy. No i koniec aktu trzeciego, więc dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!